I dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy tutaj. Idziemy robić teraz bańki mydlane. Piękna miejscowość Ścinawa, gdzie będę robił bańki mydlane, ale czekam na kierowcę i jadę dalej. trzy kilometry oddalone od tego miejsca. Obserwujcie, lajkujcie, komentujcie. I co mogę wam jeszcze powiedzieć? I do zobaczenia. Yo! Właśnie przyjechało po mnie, teraz jedziemy robić bańki.
O, popatrz! A tak
Ja jestem twoim gentlemanem. Ja jestem superbohaterem, twoim gentlemanem, twoim przyjacielem. Jestem dziś po to, by cię bawić, smak życia poprawić, a rutynę zabić. Jestem dziś.